Dzień dobry z Krakowa. Zmęczyły mnie te ostatnie mega długie spacery. Dostałam zadyszki. Kondycja moja ludzka i nieludzka okazała się nie tak doskonała i dlatego będzie krócej i konkretniej. Zaczynamy. Uwaga, uwaga. Raz, dwa, trzy. Oddajmy dziś głos Montaigne'owi. To, aby czyn jakiś był znany i widziany, to czyste zrządzenie przypadku. Los to rozdziela chwałę wedle swego kaprysu. Widziałem często, jak kroczyła przed zasługą, jak często przewyższała zasługę o znaczny kęs drogi. Ten, kto pierwszy wpadł na myśl przyrównania cienia do sławy, utrafił lepiej niż miał zamiar. Jedno i drugie są rzeczy niezmiernie nikłe. Toż samo cień idzie niekiedy przed swoim ciałem i niekiedy przewyższa go o wiele wymiarem. Montaigne w tym fragmencie dotyka bardzo starych, ale zarazem ciągle aktualnych napięć między zasługą a sławą. Spróbuję rozłożyć jego myśl na kilka perspektyw. Tekst tłumaczenia jest dosyć archaiczny, dlatego będę czytała go jeszcze kilka razy. Montaigne pokazuje, że sława nie jest miarą prawdy ani wartości czynu, lecz zależy od kaprysu losu. To oczywiście echo stoickiej myśli, że to, co zewnętrzne, czyli opinie, chwała, uznanie, jest właściwie rzeczą doskonale obojętną, a człowiek mądry winien kierować się tylko własną cnotą i rozumem. Porównanie sławy do cienia jest niezwykle trafne. Cień nie istnieje sam w sobie, tylko jako odbicie czegoś i może się wydłużać lub skracać, niezależnie od tego, co rzeczywiście przedstawia. Tak samo sława może przewyższać zasługę albo w ogóle się z nią nie pokrywać. To krytyka złudzeń, że świat nagradza w sposób sprawiedliwy. Wspaniale rezonują te słowa z biblijnym stwierdzeniem z Księgi Koheleta. A dalej widziałem pod słońcem, że to nie chyżym bieg się udaje i nie waleczni w walce zwyciężają. Tak samo nie mędrcom chleb się dostaje w udziale, ani rozumnym bogactwo, ani też nieuczeni cieszą się względami, bo czas i przypadek rządzi wszystkim.
Wróćmy jednak do naszego Montaigne'a. Przytoczmy jeszcze raz ten nieco archaiczny cytat. To, aby czyn jakiś był znany i widziany, to czyste zrządzenie przypadku. Los to rozdziela chwałę wedle swego kaprysu. Widziałem często, jak kroczyła przed zasługą, jak często przewyższała zasługę o znaczny kęs drogi. Ten, kto pierwszy wpadł na myśl przyrównania cienia do sławy, utrafił lepiej niż miał zamiar. Jedno i drugie są rzeczy niezmiernie nikłe. Toż samo cień idzie niekiedy przed swoim ciałem i niekiedy przewyższa go o wiele wymiarem. W praktyce oznacza to, że człowiek pracujący uczciwie, mądrze i z pożytkiem dla innych może pozostać nieznany, nomen omen w cieniu, podczas gdy ktoś inny, mniej zasłużony, stanie się sławny tylko dlatego, że znalazł się w odpowiednim miejscu i czasie. Montaigne przypomina, by nie utożsamiać wartości własnych czynów z tym, jak są one postrzegane. Bo sława to niekoniecznie prawda o nas, lecz efekt oświetlenia przez przypadek i przez sytuację. W kulturze europejskiej od starożytności istniało przekonanie, że sława jest wieczną nagrodą dla bohaterów, od Homera aż po renesans. Montaigne idzie pod prąd i twierdzi coś zupełnie innego. Zamiast ideału wiecznej pamięci mówi o kruchości, przypadkowości sławy. W epoce, w której ludzie wciąż wierzyli, że wielkie czyny powinny być zapisane w kronikach i poematach, Montaigne dodaje szczyptę sceptycyzmu. Kronikarze i poeci wybierają subiektywnie, no a opinia ludzka bywa kapryśna. To też ważny moment w kulturze renesansowej. Przesunięcie akcentu z chwały publicznej na autentyczność jednostki. Jeszcze raz. To, aby czyn jakiś był znany i widziany, to czyste zrządzenie przypadku. Los to rozdziela chwałę wedle swego kaprysu. Widziałem często, jak kroczyła przed zasługą, jak często przewyższała zasługę o znaczny kęs drogi. Ten, kto pierwszy wpadł na myśl przyrównania cienia do sławy, utrafił lepiej niż miał zamiar. Jedno i drugie są rzeczy niezmiernie nikłe. Toż samo cień idzie niekiedy przed swoim ciałem i niekiedy przewyższa go o wiele wymiarem. Podsumujmy. Porównanie sławy do cienia wskazuje na jej iluzoryczność i zmienność. Człowiek może gonić za nią całe życie, a ona i tak ucieknie mu sprzed nosa.
Montaigne wyraźnie przestrzega przed uzależnieniem swego poczucia wartości od zewnętrznej opinii, bo ta jest nie tylko chwiejna, ale i często nieadekwatna. To prowadzi do życia w nieustannym napięciu i frustracji. A tego byśmy nie chcieli, prawda? <laughs> A propos sławy i jej ulotności, <laughs> zostawcie lajka, komentarz, jakąś reakcję, albo i nie, <laughs> bo to wszystko i tak tylko cień, który raz się wydłuży, a raz zniknie. A jeśli już klikniesz, to przynajmniej cień mojego kanału padnie trochę dalej. <laughs> Do widzenia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnym wspólnym spacerze.